Więc tak, sprawa wygląda tak, że teraz mamy podstawowe menu. Jedno, drugie, trzecie, nic poza tym w kółko. Wrzucamy płytę z MiraScript. Czekać chwilę. Identyfikuję. Cały czas nie, aż pojawi się R T set. Czyli mam ustawione na nie. Nie. Config nie. Po kolei, po kolei, aż pojawi się R T set. R T copy, R T set. Jak się pojawi R T set, dajemy tak. I teraz szukamy trip, czyli nie, nie, audio nie, keyboard nie, menu nie, trip. Potwierdzamy. Page trzy, nic nie zmieniamy w tym. Tu też nic, tu też nic. O B D to jest właśnie menu wyświetlania temperatury. Zmieniliśmy na tak, resztę pozostawiamy niezmienione aż do okienka teraz R T Terminal Reboot. Potwierdzamy. System się restartuje. Chwilę potrwa. Cyk. Wyrzucamy płytę. Escape. I teraz już pojawiło nam się dodatkowa opcja menu. Tak. Jest, jest. Sprawa prosta.